Niemcy mają swój geopolityczny plan budowy Mitteleuropy 2 i ich analitycy nawet tego nie ukrywają. I w tym planie, to jest jeszcze plan, przypomnę Państwu, Bismarcka, tylko teraz w tej chwili poprawiony, gdzie Niemcy mają dominować w części Europy Środkowej i Wschodniej, ale nie na zasadach partnerskich, tylko na zasadach wyzysku. Czyli tu mamy, czyli Polacy i ta część miałaby być przeznaczona jako tacy podwykonawcy do niemieckich planów politycznych. I po to jest ten cały projekt federalizacji, który jeżeli zostałby zrealizowany, to Polska całkowicie politycznie zostałaby zdominowana, centrum decyzyjne polskie zostałoby przeniesione de facto do Berlina. I żeby zrealizować ten plan, to oni wiedzą, że w Polsce muszą osadzić swojego człowieka z opozycji. I bardzo dobrze wiedzą, że różne narzędzia w postaci takich właśnie orzeczeń jak tsue są tylko po to, aby osiągnąć ten cel, żeby swojego człowieka osadzić w Polsce, takiego właśnie jak Donald Tusk. I teraz sytuacja wygląda w ten sposób, że premierem w Czechach był pan Babisz, bardzo oligarcha, bardzo silny związany z opozycją, z wami właśnie w Parlamencie Europejskim. Do waszych grup należy właśnie pan premier Babisz i silnie związany z oligarchami niemieckimi. I on wiedział, że jak zgłosi taki wniosek do tsue, to on w ogóle nie będzie merytorycznie rozpatrywany. Jeżeli państwo chcecie, to możemy merytorycznie na ten temat porozmawiać. To będzie kolejne narzędzie tylko do tego, żeby uderzyć w Polskę i żeby konsekwentnie realizować ten plan, to znaczy, żeby obecnemu rządowi, który chce prowadzić politykę podmiotową, nieuzależnioną od Niemiec, żeby postawić kłody pod nogi, po to, żeby w konsekwencji Polacy, jak to powiedział ktoś tam z waszych, jeden z wiceszefów PP, co on powiedział? Żeby Polacy dokonali właściwego wyboru. I o to chodzi w tej całej sprawie. I dlatego, jeżeli pani poseł pokazuje sobie tą kartkę o kosztach i kto jest za to winny, to proszę tą kartkę sobie odwrócić do siebie i zobaczyć, co wy w tej chwili robicie w Parlamencie Europejskim, bo regularnie głosujecie za tym, aby tsue miało więcej siły, żeby nakładać na nas te kary, aby Polsce nie wypłacać żadnych pieniędzy, bo spokojnie, jak pani chce sobie jakieś kalkulacje przeprowadzić, to proszę bardzo, możemy je przeprowadzić. To Polska miałaby już dzisiaj 2 razy więcej pieniędzy, gdyby nie wasze głosowania, waszych posłów w Parlamencie Europejskim, żeby Polsce pieniądze odebrać. A dlaczego chcecie pieniądze Polsce odebrać? Chcecie pieniądze Polsce odebrać dlatego, że nie podoba wam się wyrok demokratyczny.
Muszę się odnieść, panie redaktorze, bo tych bzdur się nie da słuchać.
Dlatego zwróciliście się z pomocą, dlatego prosicie o pomoc Brukselę. Słuchajcie, Polacy nie chcą nas wybrać. Dlatego wy im teraz dołóżcie tak, żeby wiedzieli, że mają wybierać prawidłowo. Tak jak powiedział wasz kolega z Parlamentu Europejskiego, pan Pons, który przyjeżdża razem z wami z misją do Polski, żeby Polakom powiedzieć, jak mają myśleć. I o to tutaj w tym wszystkim chodzi. Bo jak pani chciałaby rozmawiać o tym, co w Czechach się naprawdę wydarzyło, to przecież bardzo dobrze wiecie, że pani Lauferta, to jest, czy pani sędzia, która nałożyła tą karę, to nałożyła tą karę, wcześniej wpłacała pieniądze do jakiej partii? Do partii właśnie Donalda Tuska i EPP. To jest bardzo charakterystyczne, Konkretne zarzuty dotyczące tego, w jaki sposób działa TSUE, jak orzekała pani sędzia.
No ale wszystko było zgodne z prawdą.
Pani poseł odpowiadała o jakimś skakaniu na krzesełkach i w ogóle zaczęła mówić o Izbie Dyscyplinarnej. To jest bardzo charakterystyczne, bo jeżeli się nie ma argumentów, to się wtedy zaczyna opowiadać o jakichś rzeczach, które są obok. To jeszcze raz chcę Państwu przypomnieć. To jest tak, że pani poseł nie odniosła się do tego, dlaczego jej koledzy z jej partii głosują przeciwko przekazaniu Polsce pieniędzy, za zablokowanie Polsce pieniędzy. Dlaczego pani się do tego nie odniosła i dlaczego się pani nie odniosła również do tego, że to państwo macie koalicję z EPP, czyli z tą formacją od tej pani sędzi, przez którą musimy płacić te pieniądze dzisiaj, które pani wskazała.
To przez was nie mamy pieniędzy. Właśnie.
To wy macie z nimi koalicję w Parlamencie Europejskim. Dlatego jeżeli pani chce kogoś dzisiaj winić, to proszę winić siebie.
Nie mamy przez was nadal środków z KPO.
A teraz jak pani chce już tak opowiadać, to niech pani teraz wszystkim wreszcie odpowie na pytanie, dlaczego głosujecie za tym, żeby Polska nie otrzymała pieniędzy.
To przez was głównie.
A potem pani poopowiada o tym, kto jak gdzie skacze na jakim krzesełku. Pamiętajcie państwo, że to jest tak, że odnawialne źródła energii to jest tylko ekstra dodatek do stabilnych źródeł energii. Dlatego nie da się zastąpić jeden do jednego wszystkich stabilnych źródeł energii OZE, jak państwo byście chcieli, czy offshore'ami jeszcze i tak dalej, i innymi. Trzeba po prostu na nie stawiać, bo węgiel kiedyś się wyczerpie, ale trzeba to robić mądrze, tak żebyście państwo przy okazji, mówiąc o przyszłości młodego pokolenia, żeby nie było tak, że przez te najbliższe lata, przez transformację energetyczną tak zubożejecie, że te ostatnie 30 lat postawimy do rozwoju gospodarczego, trzeba będzie rozpoczynać od nowa. I to jest nasza odpowiedzialność jako polityków. A natomiast jeżeli chodzi jeszcze o dwie sprawy, to znaczy tak, bo padła taka kwestia tutaj polemicznie do pana redaktora Prusinowskiego. To znaczy tak, padła taka kwestia, wypowiedź pani Marine Le Pen dotycząca tego, dotycząca wątpliwości co do NATO. No ale czym to się, przepraszam, różni od tego, co mówi Macron, który od dawna mówi, że ponieważ NATO jest takie złe, to trzeba tworzyć armię europejską. On mówi, to on jest promotorem autonomii strategicznej, to przecież on razem z Niemcami stworzyli ten format normandzki, który zapytajcie na Ukrainie, co o tym myślą i komu on tak naprawdę sprzyja. A przepraszam, a Niemcy? Przecież Niemcy są w NATO, a co oni robią? Jak pomagają, jakie realizują cele teraz w NATO? Przecież oni niby są w NATO, ale tak naprawdę nie są w NATO, bo robią wszystko na opak. A pytanie, jakie ja mam dowody na to, że polityka mogła być zamieszana w decyzję dotyczącą Turowa? Proszę bardzo. Sędzia, która wydała tą decyzję, ta decyzja była skomplikowaną decyzją dotyczącą, trzeba było mieć ekspertyzy biologiczne, hydrologiczne, bo dotyczyło tego, że brakuje lustra wody po drugiej stronie w Czechach, gdzie nigdy nikogo tam nie wpuszczono, żeby w ogóle sprawdzić, czy tak rzeczywiście jest. To ta oto pani, to była pani wyznaczona przez partię Donalda Tuska. Jej ojciec był prominentnym działaczem w tej właśnie partii Donalda Tuska, a ona sama wpłacała na tą partię pieniądze. To jakich dowodów pan redaktor jeszcze więcej potrzebuje?